Proszę, jaki zwrot akcji. Mały idzie, a ja odpuszczam na niego. Czy tam widać Tatry? Dzisiaj nie widać. Byłem tam TR-ką. O mało i potem nie wróciłem na dół. A dzisiaj czas na oczy. Jest po dużych deszczach, więc warto zachować jeszcze może być, o właśnie, gdzieś był tam tędy. Proszę, jaki zwrot akcji. Tam byliśmy. Mały idzie, ja odpuszczam na migła po żwirach, bo to jest taka droga. O. Nie, no tam gdzieś na się musiał wejść. Coś się rozgrzewało ostatnio. Pewnie znowu zrąbowali szereg. Szereg. 35. Pusto, pusto. Red Bull jeszcze nie ma.
A, już górki są. To trochę płyną gumę. Tam widać Tatry, dzisiaj nie widać. Tam w lewo są Tatry. No, tą wibrację widać, no ale daleko dzisiaj. No, na graniu ostrza, myślę, że wysokość przeczyny. Ale może w każdym moto będzie średnia. Troszkę ładniejsze i... <laughs> I tutaj ostrożnie, bo raz w poprzedniej podróży, przeceniając swoje możliwości, a właściwie będąc zmęczonym, zacząłem hamować w trawniku. A hamując w trawniku, to mało nie posłałem TR-ki tam na dół. I o to chodzi. I o to chodzi. I o to chodzi.
A teraz wersja z górki na pazurki. Wersja z górki na pazurki. Jak wiemy, będzie trudniejsza. Ha, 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 ha. Bardzo chciałbym wam pokazać kąty, nachylenie tej drogi, jak to wygląda. Nie wiem, jak to zrobić. Nagrywam to z dwóch kamer. Z tego rejestratora może właśnie trzeba przetrzeć sobie soczewkę, który jest przy interkomie i z GoPro na kasku. No kamery spłaszczają. A ja nie jestem w stanie trzymać głowy cały czas poziomo, żebyście widzieli, jak to działa. No bo gdzieś muszę jechać i patrzeć i tym ciałem staram się... O kurde, podstawowy błąd. Cokolwiek na oczy. Bo już robale wpadały. Staram się to jakoś wam pokazać. Tu jest właśnie bardzo ładna, płaska część. Wiem, że się powtórzę, po cholernych deszczach jest okolica i jest masa niesionego żwiru i piachu na te dróżki. Więc takie zachowawcze. No dzisiaj jest też lało, dzisiaj też parę godzin w deszczu jechałem. Tatry są zamglone. Tam są w prawo. Ja się zaraz zatrzymam na tym przewyższeniu tam. To jest takie fajne miejsce właśnie, że w lewo Beskid Wyspowy, cześć pieski. Trochę polnych dróg grzbietami, a gdyby nam pogoda sprzyjała, może jeszcze się tu trafić w ciągu najbliższych dni. To tam, jak jest ten horyzont tych gór Beskidu Sądeckiego, tam pięknie widać Tatry. A tutaj często są jeszcze kopy z sianem, zwykłe mędle ze zbożem. I nie jest to Podlasie. Po prostu kraina górzysta. Ha. Ja po tarce sobie pojadę. Ona się wydaje... O, rozbili rozmijankę, której tutaj nie było, albo parking. No i na dół to jest takie ostrożniejsze, powiedziałbym, niż darcie pod górę. Pod górę kołem się jednak, mimo że się tam męczyła, coś się dało sterować, a w sensie kontrolować. A tutaj brzuszek, nóżki, bak.
Lekka kontrola hamulcem tylnym. Dla mnie no to jest wyzwanie. Mówię, gdyby to był lepszy rider, to poszedłby na szalonego. W lesie mokro jak cholera. Przyczepność zimna. No miejsce jest genialne, to jest parę podjazdów z różnych stron. Bardzo często jak przyjeżdżam na Sądecczyznę, to nawet po wielu godzinach jazdy pierwsze wjeżdżam na paproć i tam sobie odpocznę chwilkę, popatrzę, pokontempluję. Zwykle jest tam pusto, jeśli jest poza nabożeństwami. Tam jest to łagodniejsza droga, a tu jest ta, którą wjeżdżaliśmy. No. Jest gdzieś filmik wcześniej nagrywany jeszcze w dawnych czasach przed GoProwych, po prostu telefonem za owiewką w TRC obróconym. No i widać nic. I z górki na pazurki, no. To ze 40 stopni, 45 nie ma, ale ze 40 jest. Świetna szkoła trzymania brzuchem. Brzuchem, Boże, nogami. A brzuch pusty, dlatego się... I tutaj ostrożnie, bo środkiem znowuż mnie rzuci. Nie mam CBS-u. Znaczy mam naprawiony CBS w ten sposób. I wreszcie trochę się czuję bezpiecznie. Nie zrobiłbym tego z CBS-em. Jak zjechać z takiej góry, hamując tylnym hamulcem, gdy przód ci się też kładzie? Typowa sytuacja mijanka. Ten pod górę ma pierwszeństwo. A więc też wyczulenie zmysłów, dlatego kask uchylony. No i proszę, i co? I co? Czy to widać? To jest głowa poziomo teraz trzymana. Ten zjazd z góry jest <laughs> bardziej pedagogiczny <laughs> i to jest to miejsce, gdzie musiałem iść jedynką. Nie pamiętam w TRK, ale chyba też była jedynka. Przecież tu jest takie zejście, popatrzcie się, na jednym zakręcie, jejku, nie wiem, z 8 metrów? To jest jeden mały zakręt. Tyk, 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 tyk. Zatrzymaj się, panie Redzie. A tam jest droga. Tu winkiel i tam jest droga, jak o tam. To jest to, po czym się jeździ bardzo przyjemnie. To jest może już nawet ekstremalnie, ale w tym przypadku to jest taka inna szkoła jazdy. Coś między offroadem a turystyką? Nie wiem, jak to nazwać. Na pewno bardzo emocjonująca jazda. Bo przy prędkościach 40, 30, 50, gdzieś tam się uda większym, mocniejszym motocyklem 70 zrobić. I to już jest w miarę normalnie. Jest taki ubaw, no. Coś pięknego. Coś pięknego.